Siemano, tutaj Wiktor. Dzisiaj będziemy nagrywali filmik o Jailbreaku, ale częściej będziemy nagrywali o Brookhaven. I oczywiście zapraszam do zasubskrybowania i zostawienia łapki w górę. No to lecimy! Uciekniemy sobie tamtą. Ten, no w sensie. Dobra. Tak. Tutaj robimy sobie tak. Nie jestem za dobry takiego parkura. No ale ogólnie ja nie gram w obby. No i no właśnie, dlatego będę częściej spadał. No, jakby była policja, to bym zabrał kartę, no i bym uciekł. No właśnie, po kilku razach mi się wreszcie uda. Jak coś, to ja tutaj nie za często gram. Jak słyszeliście, to będę grał częściej w Brookhaven. Ogólnie. A, no tak, muszę się tutaj pokazać, że uciekłem, dobra. No i teraz dopiero mogę zrespić auto. A jak nie możecie zrespić auta, no to musicie wyjść, no i wziąć tak jak... No, musicie iść tam bardziej do tyłu. No i wtedy właśnie wam się weźmie policja. Nie widzę tutaj na radarze policji. Dobra. <clears throat> O Boże, jakie mam lagi. Nigdy jeszcze takich lagów nie miałem. No. Dobra, robimy. Oczywiście pan tutaj śpi, jakby nigdy nic. <clears throat> Pan co w tym wiesz, no dobra. No i plus 0, dobra. Zawsze to coś. A i w ogóle tutaj dodali nowe miasto. Ale na razie idziemy sobie do bazy. Wziąć sobie bossa. Nie tędy chyba. Pojedziemy polami. Co tam? Ło, ale wyskoczyłem. No kurde, co ty robisz? Ja wam pokażę, gdzie jest baza. Ogólnie tutaj tak zjeżdżacie. Tutaj macie taki ten. I właśnie tutaj jest baza, jakbyście nie wiedzieli.
No i właśnie tutaj sobie wezmę. A i będę jeszcze nagrywał raz w tygodniu. W każdą niedzielę. Albo też może jakoś się zdarzy, że tam w tygodniu coś tam nagrywam. No ale to rzadko będzie się zdarzało. No, także teraz idziemy co robić. To jest w ogóle otwarte. Muzeum, ktoś jedzie na muzeum? Nie, dobra. To poczekamy sobie, pojeździmy po mieście. Chyba nie ma żadnej policji, nie? A dobra, jest policja. A i tutaj są rzeczy za milion. O, dodali nowe, no a nie. To jest taki monster truck. Monster truck. Tutaj jest takie autko. Tutaj jest w ogóle Volbike. Jakbyście nie wiedzieli. A tutaj jest samochód latający, jeżeli się nie mylę. Tutaj jest w ogóle helikopter za milion. To jest strasznie pojemny. To jest i dla wojskowych, i dla takich niewojskowych. Także... Ale ogólnie nie polecam wam Voltbike'a. Jeżeli już, no to Monster Trucka, bo on jest bardzo dobry. A, jeszcze tego i tego. Tylko że Voltbike'a on się strasznie przewraca. Jezus. No. A i piszcie w komentarzach, co mam jeszcze zagrać. Jakby się wam się nie podobały jakieś filmy czy coś, no to piszcie, to ja was wysłucham. No i nagram <clears throat> z innych gier filmy. <clears throat> No i ogólnie coś jest teraz do obrabowania. O, a nie. A dobra, lecimy. A i tutaj da się jak coś zaznaczać, gdzie możesz jechać właśnie. Z tego częściej korzystam, bo tam jest łatwiej. No ale u mnie to jest normalka, bo policję słyszałem. A nie mogę, ja nie mogę. Pyk, dawaj, nie, nie. Jak tutaj policja mogła się dostać? O Boże, święty Jacku. Jak tutaj policja mogła się dostać? A, już wiem. Już wiem. Mogła się dostać przez te kraty. Przez te kraty mogła się dostać, wisiąc z samochodu. No i mogła się w sumie tam dostać. Dlatego mnie złapała, aha. Właśnie. Tak czasem jest.
No ale jakby co, to ja dużo w to gram. Mam drugi level, ale raz to miałem 20 któryś. No ja gram 100. Ja gram ogólnie w to bardzo często. A, to dobra. 5000. Na razie nie będziemy tego otwierać. Dawajcie mi tutaj tą kartę, rzecz. Wbijamy, zabieramy pistolet, bierzemy jedynkę, no i rozwalamy typa. Kurde. Dawaj ty pol. Dawaj, wychodź. Dawaj typek. No otwieraj rzecz to. Dobra, czekam na jakiegoś policjanta. Jak właśnie, jak coś, to te przebranie nie jest za free, jakby ktoś nie miał robuxów. Mnie to kosztowało... O, patrz! Kurwa, dobra. Ogólnie ja bardziej lubię takich policjantów. Jakby co, to ja patrzę tutaj, bo na przykład jakbym nie wiedział, gdy obrabowuję, czy tutaj jedzie policja, czy nie, to tutaj sobie patrzę i jak wiem, że nie, no to dobra. Na luzie jeszcze mogę to obrabować. No ale jak nie trafią lasery, to no już po mnie. Także ogólnie oni chyba tutaj nie widzą, że z nimi gra na przykład jakiś youtuber. Nie, gościu, o nie! Teraz się nie dam. Co trąbisz, co trąbisz, panie? Dawaj mi tą kartę, dawaj mi tą kartę. Kurde. Ej, on się przemienił w policjanta? Ja, to trzech policjantów tutaj jest tak naprawdę. Dobra, pyk. A, złapali mnie. A, bo ich jest trzech. Dobra. Jak coś, ja mam strój policjanta, mogę zawsze się przemienić. No, tylko że muszę trochę poczekać. No ale powiedzcie mi, czy to jest zrobione celowo? Patrzcie. Czy to jest zrobione celowo? Czy to jest zrobione chyba niecelowo? No, piszcie w komentarzach, czy to jest zrobione jakby coś celowo. Bo ja tego nie wiem. Nie znam w ogóle z tej gry sekretów.
No może jeden sekret znam, ale to jest taki, nie mogę wam zdradzić. Z Brookhaven. Oczywiście, że będę nagrywał głównie o sekretach, no ale też może być, że nie będę nagrywał o sekretach. O, gościu mi się daje? Od kiedy tacy są policjanci? Kurde, no dawaj mi to. Nie ruszaj się. No kurde, daj mi się. Daj mi zabrać kartę. Jakby co, to na ten strój nie zwracajcie uwagi i na te lagi, bo pewnie to tam po chwili przechodzi. Te lagi. Nie zwracajcie na to uwagi. I ogólnie będziemy grać też w Zombie Attack. Co mi, gościu, bijesz? Dawaj mi tą kartę, no. Ona chyba nie wie, co to jest. Nie chcę bankomatu. Kurde, dawaj mi tą kartę. Dawaj kartę. No co ja ci takiego zrobiłem? Nad mnie zakuj w kajdanki. No, co, wyciągasz do mnie pistolet? No, to jak ja zaraz wyciągnę do ciebie pistolet, to oj, ty się zdziwisz, oj się zdziwisz. A jakbyście nie wiedzieli, no to bierzecie ze stołówki Donata. No i tam może dostaniecie kartę, ale to jest raz na milion. Ja nie raz dostałem kartę. A i bierzecie tutaj. No i właśnie tutaj do niego podchodzicie. O Boże, tylko nie to. Granat łzawiący. Nie opłaca. O, na policję idealnie. Idealnie, idealnie. Gdzie ona idzie? Dobra, chyba się przemienimy w policję. No. Dobra. Przemieniamy się w policję. A i ogólnie... A dobra. Nie zawsze to działa, widzę. No kurde, no jakie lagi. Dobra. A dobra, myślałam, że to złodziej jakiś. A, to ty. To teraz się na tobie odegramy. No dziewczynko? Raz. A, dobra. To jest policjant, to na spokojnie. Kto tam strzela? A, dobra, to policjanci. Ile policjantów? Patrzcie, ile tutaj jest policjantów, a ile złodziei. Patrzcie, tutaj są policjanci. A patrzcie, teraz wam się właśnie wyświetliło, ile jest złodziei. No, strasznie mało, strasznie. A i oczywiście lecimy naprzód, bronić przodu. Dobra. Musimy się gdzieś ukryć. Na przykład w tej budce.
Właśnie to jest sekret, który odkryłem. Właśnie to jest ten sekret. I to jest ten sekret, który teraz... Właśnie teraz równe 2. Dobra. Ty takie słabe masz? Ja to gościu mam Lambo, patrz na to. Lambo Bambo, super Bambo. A, na razie nic nie jest. To mogę w sumie wyłączyć bomby. Lecimy na miasto, bo widzę, że tam jest najwięcej. A jak coś, to Lambo jest za 100 tysięcy. Tylko że jak ja zbierałem właśnie chyba miesiąc temu na te Lambo, no to kurde, ktoś mi dał 20 tysięcy donata. To jest, miałem chyba 80, no i gość mi dał 20 tysięcy donata. Nie wiem, co to było, ale dostałem jakimś cudem 20 tysięcy. Nie wiem jakim cudem, nie wiem skąd, nie wiem jak, nie wiem gdzie. No ogólnie także tak uzbierałem. Głównie to polecam wam obrabiać samolot. Samolot, tam można dostać kartę. O właśnie, na to czekałem. Właśnie jak ja jestem policją, no i się na kogoś kampię, to muszę zawsze tutaj iść, żeby nikt mnie nie zauważył, jak będzie ktoś wjeżdżał. No właśnie. A ogólnie fajnego mam skina? Piszcie w komentarzach, czy mam fajnego skina. I jakby wam się podobał, no to napiszcie tak. A jak wam się by nie podobał, no to napiszcie nie. Ogólnie piszcie w komentarzach. Możecie dowolne gry, które wam się podobają. Dobrze, to ja już kończę. Muszę zakończyć moją przygodę. No i dobrze, do widzenia.